Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w Detalice, a obok mnie Grzesiek Leszko. Cześć.
Witam Cię, Adasiu. Dzisiaj pokażemy Wam Lamborghini Urusa, który przyjechał tutaj do Detaliki na zmianę koloru, aczkolwiek samochód został praktycznie cały czas w tym samym kolorze, tylko zmienił się jego odcień, ponieważ samochód został pokryty, Adasiu, czym?
Folią P P F, ale matową i ona zmieniła bardzo dużo. Pokażemy Wam, jaki był fabryczny kolor samochodu, a trzeba przyznać, że mat bardzo mocno podkreślił kształty oraz bryłę pojazdu.
P P F, słuchajcie, to jest ta folia, która jak niby coś się gdzieś tam podrapie, coś się stanie, możecie na gorąco szybciutko wrócić ją do tego yy, kształtu i do tego stanu, jakim jest w tym momencie. To jest ta droższa folia.
I ona dodatkowo zabezpiecza, więc nie tylko zmieniamy kolor, ale przede wszystkim zabezpieczamy pojazd. I to są najważniejsze cechy tego pojazdu. I można to zrobić na każdym samochodzie, nie tylko na przykład na Deutico, ale tak yy, na bardzo samochodzie z rozmachem, jak Lambo.
Tak, to tylko milion siedemset, także Deutico jest troszeczkę tańsze, ale równie dobrze możecie oklejać tym motocykle i wszystko, co związane z motoryzacją. Adaś, pokaż teraz, jak ten samochód wyglądał w oryginale, bo wszyscy myślą, że tu został zmieniony kolor za pomocą folii do zmiany kolorów, ale tak nie było.
No właśnie, to jest fajne, że biorąc pod uwagę, że mamy tutaj szary kolor fabrycznie, nie ma aż tak dużej dysproporcji kolorystycznej, czyli nie ma czegoś takiego, że auto z zewnątrz jest żółte, a w środku na przykład jest czarne. Zachowując fabryczny kolor i bardzo dobrze to wygląda w wnękach, ponieważ wnęki są delikatnie ciemniejsze, a kolor zewnętrzny jest jaśniejszy, matowy i trzeba przyznać, że wygląda to absolutnie genialnie i możliwości obecne detaliki, a także wraperów, którzy to ogarniają, są na bardzo, bardzo wysokim poziomie, bo trzeba powiedzieć, że auto też ma troszkę przejechane.
Ja tutaj wytłumaczę, że to nie była folia szara, to była folia przeźroczysta. Normalna, przeźroczysta folia naklejona właśnie na taki lakier, który to był lakier dwuwarstwowy, czyli baza i bezbarwny. W tym momencie wygląda jak taki satynowy, czyli efekt tego takiego zamrożenia. Po prostu tak to się stało. Tamta folia naklejona na świecący lakier zrobiła go całkiem matowy. Ale słuchajcie, z bliska będziecie mieli wszystkie przebitki i zobaczcie, jak to zostało wykonane w najdrobszych detalach. Gdyby wam ktoś nie powiedział, że tutaj jest folia, w życiu by się nie uwierzyli, mielibyście sto procent wrażenie, że ten samochód jest taki oryginalny.
To jest piękne, bo pokazuje możliwości obecnych, wrapi- obecnego wrappingu, a także obecne możliwości studia detailingowego Detalika, więc jeżeli macie ochotę na zmianę, ale nie pojazdu, tylko zmianę koloru, zabezpieczenia lakieru, albo kupujecie nowy samochód i chcecie, żeby ten lakier był bardzo, bardzo trwały i świetnie zabezpieczony, to wtedy warto zdecydować się na tego typu usługę, a dodatkowo, jak widzicie, nawet w najdroższych, absurdalnie drogich samochodach również jest ona stosowana.
Tutaj było bardzo ciężko, słuchajcie, zobaczcie wszystkie detale, wszystkie rzeczy, ja naprawdę nie wiem. Szacun dla chłopaków, co to zrobili, bo prace przy tym samochodzie podobno trwały około dwa tygodnie plus tydzień czasu na przygotowanie samochodu. Trzy tygodnie pracy z tym samochodem, żeby to wyszło właśnie tak, jak wygląda w tym momencie, a dodatkowo tutaj w tym samochodzie jeszcze został zmieniony wydech. Jest to wydech firmy M G Motorsport z Siemianowic Śląskich. Wszyscy ją dobrze znają i ten wydech tutaj w tym samochodzie bardzo dobrze chodzi. Aczkolwiek trzeba było tutaj wszystko przerobić, słuchajcie. Praca przy tym samochodzie trzy tygodnie, ale efekt niesamowity. Adaś, jeździłbyś?
Jak najbardziej, zwłaszcza że jeżeli już przyzwyczailiście się do swojego samochodu i chcecie zmian, to to jest idealna opcja, żeby orzeźwić, ożywić swoje emocje do samochodu, który doskonale znacie. A jednocześnie sąsiedzi na pewno was będą pytać, czy macie nowy samochód, a wy wtedy powiecie, nie, taka magiczna usługa.
Ale jeżeli rozmawiamy o Lamborghini Urusie, to trzeba pokazać silnik, bo to chyba najważniejsza rzecz. Lamborghini samo w sobie to szybki samochód i w tym momencie V osiem Biturbo o mocy sześćset pięćdziesiąt koni w serii, w tym momencie zmieniony wydech plus minus sześćset osiemdziesiąt koni. Samochód jeszcze nie był na hamowni, ale uwierzcie mi, jak nasuwa, ponad dwie tony wagi, bo to jest jakieś dwa tysiące sto kilogramów, jest po prostu ogień, samochód przyspiesza poniżej pięciu sekund do setki. Jeszcze teraz w tym całym designie, słuchajcie, ten design plus dodatkowe dziesięć koni do mocy, tak jak w czerwonym samochodzie. Adaś, co myślisz o tym silniku?
Znaczy, no to jest potężna bestia i nie ma się co oszukiwać, że Lamborghini samo w sobie to naprawdę świetny samochód. Wykończenie wnętrza, detale, to wszystko powoduje, że czujemy się wręcz magicznie. No ale jakby nie było, takie jest Lambo. Grześku, co możemy zrobić w detalice?
Tutaj możecie, oprócz tego, że oklejacie samochód, możecie przywieźć samochód na normalne mycie, możecie przywieźć samochód na polerowanie, na odnowę lakieru i na przygotowanie samochodu do sprzedaży. Bo to bardzo fajna forma, jeżeli chodzi teraz o zarabianie pieniędzy. Kupujecie samochód, przyjeżdżacie do takiej detaliki, oni odświeżają wam ten samochód od nowa, robią pełny detailing i w tym momencie samochód zyskuje kilka tysięcy złotych waszego zarobku. Także takie studia detailingowe w tych czasach, bardzo super fajna sprawa. Jak one nazywały się dawniej?
Auto...
Automyjnia.
Automyjnia. No właśnie tutaj jest cała kwintesencja, ponieważ standardowa myjnia nie oferuje aż tak zaawansowanych usług i też musicie być ostrożni, ponieważ nie każde studio detailingowe niesie ze sobą dobrą jakość. Dlatego to jest bardzo ważne, że mając...
Sami teraz widzicie, że nie bali się podjąć pracy przy takim samochodzie. jeden milion siedemset tysięcy złotych. Jeżeli coś uszkodzisz, coś zrobisz, trzeba będzie płacić. Także jeżeli pracują przy takich samochodach, a przeglądaliśmy tutaj przed chwilą ich listę samochodów, które, które robili w ostatnich miesiącach, naprawdę można tutaj przyjechać bez żadnego problemu, bez żadnego problemu. Detalika w Myślenicach.
I teraz Wam pokażę jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ jak widzieliście, samochody oklejone bardzo często są gdzieś tutaj odcięcia. Zobaczcie z bliska, jak to wygląda. Tutaj nie ma żadnego łączenia i tak jak powiedziałem wcześniej, kompletnie nie jesteście w stanie znaleźć ani jednego miejsca, słuchajcie, gdzie ten samochód był oklejony. Bardzo często widać to gdzieś na zakamarkach, na zagięciach, na drzwiach, czy tutaj w tych miejscach na masce, bo to są bardzo ciężkie miejsca i bardzo ciężkie elementy do oklejenia. W tym przypadku ten samochód wygląda jak w fabrycznym kolorze.